Pociecho Boża, przyjdź, umocnij serce me, w Twoje ręce, Jezu, ufnie powierzam się. Gdy noc jest ciężka i długa, Twoje milczenie niesie pokój. Pociecho Boża, przyjdź, umocnij serce me. W Twoje ręce, Jezu, ufnie powierzam się. W Twoje ręce, Jezu, ufnie powierzam się. Szczęść Boże! Witajcie, moi drodzy, na wieczornej modlitwie. Kiedy dzień kładzie się do snu, a na sercu zostają ciężary, Bóg nie usuwa nocy. On rozpala w niej światło. Pociecha Boża to nie ucieczka od trudności, lecz siła, która pozwala je przejść. Dzisiejsze spotkanie jest prostą drogą. Oddychamy spokojem, powierzamy troski Stwórcy i uczymy się odpoczynku w Jego dłoniach. Ufność nie jest emocją, lecz decyzją. Panie, Ty wiesz lepiej, prowadź. Wejdźmy w ciszę, niech słowo i śpiew staną się mostem nad wszystkim, co dziś było zbyt ciężkie. Modlitwa, którą za chwilę podejmiemy, jest jak położenie głowy na ramieniu Ojca. Nie rozwiąże wszystkich spraw natychmiast, ale odda sercu właściwy rytm, ufność, prostotę, pokój. Wypowiadajmy słowa powoli, pozwalając im osiąść w wnętrzu. Kochani, zapraszam do wspólnej modlitwy. Uczyńmy znak krzyża. Módlmy się. Panie, który znasz mój dzień i moje serce, dziękuję Ci za każdy oddech i każdy krok. Ty wiesz, co było ciężkie i co wciąż boli. Przynoszę to do Ciebie. Nie po wyrok, lecz po pociechę. Ucisz we mnie niepokój, umocnij słabą nadzieję. Naucz powierzać Ci to, czego nie pojmuję. Prowadź mnie drogą cierpliwości.
Daj łaskę wytrwania i pokój, który strzeże serca. W Twoje dłonie, Ojcze, składam ten wieczór, siebie i tych, których kocham. Przez Chrystusa, Pana mojego. Amen. Wieczór jest jak długa fala ciszy, która przychodzi po sztormie. Nie wszystko zostało naprawione, ale łódź wciąż płynie. Trzymam w dłoniach imię, które nie gaśnie. Jezu, Jezu, Jezu. I uczę się oddawać zamiast zaciskać. Twoja pociecha nie jest ucieczką, jest obecnością. Prawdziwa pociecha to Bóg obok. Nie brak trudności, lecz bliskość, która je unosi. Prawdziwa pociecha to Bóg, to Bóg. Prawdziwa pociecha to Bóg. Bracie, moja droga siostro, niech Pan, który jest źródłem wszelkiej pociechy, rozświetli Twoją noc, umocni Twoje serce i obdarzy Cię pokojem, który trwa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zatrzymaj w sercu jedno proste zdanie. Panie, Tobie ufam. Wracaj do Niego, gdy sen nie przychodzi i kiedy poranek będzie wymagał odwagi. Bóg jest wierny. W Tobie odpoczywam, Panie. W Twoje ręce składam dzisiejszy dzień. Ty jesteś moim pokojem. Z ufnością powierzam się Bogu, a Jego pokój strzeże mojego serca. Śpijcie spokojnie, moi drodzy. Do usłyszenia jutro. Jeszcze piosenka na zakończenie.
Cisza w kościele trwa, Światło świec migocze. Duchu Święty, przyjdź, umacniaj mnie każdej nocy. O Ciebie, Panie, wysłuchaj prośby mojej. Duchu Święty, umacniaj mnie, Duchu Święty, prowadź mnie, Duchu Święty, zawsze ze mną bądź. W Tobie jest życia sens, życia sens. Organy grają cicho, chór śpiewa pobożnie. Wiara moja rośnie, ufam Tobie bezgranicznie. Duchu Święty, umacniaj mnie, Duchu Święty, prowadź mnie, Duchu Święty, zawsze ze mną bądź. W Tobie życia sens, życia sens. Wzmocnij duszę moją, oczyść serce moje, niech Twa łaska spłynie na mnie teraz, o Boże.